No, witam, witam. Dzisiaj będzie mm, filmik kręcony w lustrze, w tym lustrze. Kamerka z boku. Dlaczego? No jakoś tak wyszło. Dlatego być może, że mam, tu mam okno, czyli tu mam światło, jasna część, biała, a tu w półcieniu od drzwi, czyli czarna twarz, blada twarz i no jaka czarna, czarna, no twarz, czarna twarz. A dlaczego dzisiaj, no kilka już jakiś czas nie nagrywałem, kilka tygodni, dwa czy trzy. Trochę miałem złe dni, miałem dołek psychiczny, z zupełnie innych powodów. Tu na YouTubie może nie, ale z innych powodów. Nic mi się cholera nie udawało w życiu, nic. Tyle spraw, które dotknąłem. Tak było, że co dotknąłem, to albo mi upadło, albo się pękło, złamało, albo stłukłem. Poleciałem coś załatwiać, załatwiłem tak, że o, figę z makiem, byłem zły jak cholera. A chciałem wam dzisiaj pokazać troszeczkę tutaj wokół mojego osiedla dzisiaj, dlatego że pierwszy dzień od chyba dwóch czy trzech tygodni jest taki słoneczny, słoneczny. Niebo nie jest czyste, tak patrzę na niebo, ale prześwituje ładne, błękitne niebo na, przez białe, puszyste chmurki. Bardzo ładny dzień. Wreszcie nadchodzi, pewnie, tak myślę, złota polska jesień. No to trzeba by z kamerką wyjść, zobaczyć, co się wokół mnie dzieje. A tu troszkę się dzieje. Koszą, koszą wieś. Ale koszą drzewa, wyobraź sobie. No tak, korony drzew. Elektrycy, energetycy tutaj przyjechali takim samochodem z taką zwyżką, chyba trzech, z taką pilarką, jeden, dwóch stoi się, patrz, czterech, a kierowca obsługuje tą, tą zwyżkę, dwóch stoi, kibicuje. Nie wiem, może jacyś kierownicy, a ten pilarz lata po tych, po tych drzewach, po, po, po tej, na tej zwyżce i tam tnie te gałęziory w kółeczko, skraca te, te drzewa. Tu koło mnie, zresztą pokażę Ci wierzbę, którą też przycięli, bo, mm, no, bo, zaraz powiem dlaczego. No zobacz, od kilku dni wreszcie troszkę słońca, akurat zaszło na chwilkę, ale jest bardzo ładne, niebieskawe, błękitne niebo, białe chmurki. O, tak to wygląda mniej więcej. No i trochę, trochę przyjemniej się żyje. A tu zobacz, ogolili tą wierzbę, tutaj na wprost. Tam gdzieś jest taka budka lęgowa, ona nie była zamieszkała w tym roku. Oj, chyba za tą poręczą się schowała. Nie wiem, czy... No widać chyba. Tak, ogolili tą wierzbę ogromnie, dlatego że tutaj ta latarnia, co stoi obok tej wierzby. Jeszcze raz ci trochę ją przybliżę może. Próbujemy. Ta latarnia ukryta była cała w gałęziorach, więc ona świeciła, oświetlała, no co, nie wiem komu, ptakom, gołębiom dzikim, teren. Tu ulica była ciemna, przecież to było schowane w gałęziorach. A wyglądała ta wierzba tak jak ta sąsiadka, czy siostra, o ta po jej prawej No, znaczy patrząc stamtąd po prawej, patrząc z balkonu po lewej stronie. Taka była. Ogromna, nie? A teraz mam widok na ulicę Sandomierską. W Kielcach, tak samo jak chyba we wszystkich miastach w Polsce, osiedla yy, nazywane są od ulicy, głównej ulicy biegnącej przez osiedle. A tu dzieciaki z jednego z naszych osiedlowych przedszkoli wracają ze spaceru. Zobaczyły budkę lęgową na drzewie. No i pani musiała wytłumaczyć, co to jest. To taki mały domek, w którym mieszka, mieszka ptasia rodzina. A parę metrów dalej zobaczyły zadziwione, że jacyś panowie na takim dziwnym dźwigu psują ich drzewa, na ich placu zabaw ich drzewa. Skrócili o połowę. No i skąd my teraz weźmiemy cień na naszym placu? A mówi się, że to dzieci wszystko psują. No musiałem przerwać tam to południowe nagrywanie, ponieważ dzisiaj piątek, a w piątek, piątek jest jednym z, <clears throat> z trzech dni w tygodniu, kiedy chodzę do mojego fitness klubu na dwunastą. Przerwałem, ale właśnie wróciłem. Jest jeszcze troszkę pogody, trochę już czerwonawe to, to, to światło, pewnie to widać po mojej twarzy, no ale jeszcze nie jest tak całkiem ciemno. Wyjdę zobaczyć te ostrzyżone drzewa i wracając z klubu zauważyłem, że przed warzywniakiem, no rano też były, to zapomniałem, przed warzywniakiem pana Warzywko stoi taka plansza reklamowa. Pan Warzywko widzę, że, że zaczyna intensywnie się reklamować. No, hmm, niby ma piękne miejsce, bo w środku osiedla, ale narzeka, że nie ma ruchu. Nominalnie rzecz biorąc, ten warzywniak pana Warzywko jest w bardzo ładnym miejscu, bo jest w środku osiedla. W środku osiedla z każdego miejsca jest blisko, i stąd blisko, i stamtąd blisko, i tu stąd, i tu stąd, i z boku. Zawsze jest w centrum. Ale jakby tak popatrzeć na te baby, na kobiety, które chodzą do domu, wracają z zakupami, z ciatami, no to łatwo zauważyć, że część pań, które mieszkają przed warzywkiem, idąc z miasta, do warzywka już nie dochodzą, bo już mają zakupy. Część pań, która mija warzywko, To tam zwolni przy tym warzywniaku, popatrzy, o, ziemniaczki i niedrogie. Jakie ładne u pana pomidorki i ogórki ładne. Kalafior, ale już kupiłam wcześniej. I jutro czy pojutrze u pana kupię. No i to jutro, pojutrze to wygląda tak samo jak dzisiaj. A kupują, ponieważ idąc do domu, mijają po drodze wcześniej, na osiedlu już, ale wcześniej przed warzywkiem, przed tym naszym warzywniakiem. Mijają a to Biedronkę, która ma bardzo ładne stoisko, duże stoisko warzywne, a to Lidla, Lidl, no, który ma jak gdyby warzywniak sam w sobie. Bardzo duże, duże stoisko. No, mogą też wstąpić i wstępują do Lewiatana. To jest market, który, w którym jest zawsze duży ruch. No i ma też duże, ładne stoisko warzywne. Tam jest kapucha kiszona i ogóry kiszone i coś tam jeszcze. A w dodatku jeszcze po drodze mijają dwa czy trzy takie punkty, jak ja to nazywam, warzywniaki mobilne, skrzynkowo-trawnikowe. <laughs> Na trawniku, koło, koło Lewiatana na przykład, na trawniku przed, przed Lewiatanem, stoi tam cztery czy pięć czy sześć skrzynek, a w tych i pusta, żeby na czym było dupę posadzić, a w skrzynkach a to pomidorki, a to ogórki, a to kalafiorki, a to coś tam. No i panie idąc kupują po, po ile u pana ślipki? A po trzy złote. A to w Lewiatanie były dwa chyba siedemdziesiąt. A niech pan da kilogram. A pomidorki po ile? No po dwa pięćdziesiąt. A w Lewiatanie były po dwa. Ale się już nie będę wracała. Da pan, mogę cztery sztuki? Może pani. A ogóreczek jeden? Nawet nie pytała o cenę. Też może. No i tak. I potem idąc, idąc do domu, koło tego warzywka, wstąpią do warzywka, popatrzą, ile u pana pomidor? Poniżej dwóch złotych. Ale piękne. No ale już kupiłam. O, ogórki też bardzo i niedrogo. Ale już kupiłam. O, ziemniaczki pan ma. Jaka dobra cena. Ale już kupiłam. Jutro, pojutrze u pana, dzisiaj to już nie, bo mam, ale pojutrze kupię. A pojutrze? <laughs> Pojutrze jest tak samo jak dzisiaj. No i biedny pan warzywko czeka na klientów, czeka, czeka. Nie wiem, czy się doczeka. A ja polecę zaraz, zobaczę te dwa kramy, dwa warzywniaki mobilne, z tym, że nie będę im wchodził z kamerką pod dziób, bo trochę się boję, trochę się krępuję. No wiesz, no ludzie handlują, każdy przecież się, do, no, dobrze, że nie kradną, że handlują. A to, czy zgłosił działalność, czy nie, co mnie to obchodzi?
Ech, od tego są inni ludzie, biorą wysokie pensje, więc ja ich wyręczał nie będę, nie będę, ale chcę zobaczyć i pokażę wam te dwa mobilne warzywniaki. A po drodze zobaczymy, co zobaczę jeszcze. No widzisz, to jest jeden z tych warzywniaków mobilnych, skrzynkowo-trawnikowych, tu akurat pod Lewiatanem. Ja przypomnę, Lewiatan ma bardzo ładne stoisko, ale i tu ktoś kupuje. Facet, handlowiec, ten kupiec <laughs> z tego trawnika, tak naprawdę na co dzień jest złomiarzem. Lata po śmietnikach, zbiera złom, to znaczy złom, to dla niego jest wszystko to, co nadaje się do sprzedaży na punktu skupu lub się w domu przyda, czyli zbiera wszystko. Ale w sezonie mm, co jakiś czas jest też handlowcem, kupcem, kupcem skrzynkowo-trawnikowym. Nie, ja tam nie podejdę za blisko, przecież go nie będę mm, zawstydzał. Tym bardziej, że to jest gościu, który tu mieszka u mnie na osiedlu. Widuję go czasami tu w tej mojej tak zwanej altanie śmietnikowej. Kiedyś, kiedyś on nawet do pracy tego, do, do pracy, do, to jest jego praca, żadna praca nie hańbi, tak się dzisiaj mówi. Złomiarz to też zawód. Do pracy przychodził kiedyś w marynareczce, w jakiejś koszuli z krawatem. Pewnie strój z dawnych lat, on pewnie coś za komuny był jakiś urzędasem, nie wiem gdzie, nie wiem czym, ale widać po tym stroju, że coś znaczył. I dzisiaj do pracy z rozpędu zakłada krawat. A tu koło Lidla, zobacz, no jest oznakowanie, że to jest wyjście awaryjne, nie zastawiać, bo to jest wyjście awaryjne na wypadek, gdyby coś się stało w Lidlu w środku, to żeby ludzie zdążyli wyskoczyć błyskawicznie ze sklepu. Nie wiem, pożar, coś wybuchło, coś gruchnęło, coś się stało, musi być według przepisów w takim markecie wyjście awaryjne. Jakiś gamoń busem stanął w poprzek tuż przy drzwiach, jakby coś się stało, to ten tabun ludzi wyskoczy, pach do tego busa i rozpłacze się na, na busie. No, mądrej głowie dość półsłowie, ale gamoniowi nie, nie. A ja widziałem, tu podjechało, to jest busik z Torunia, podjechało takich źróbków, chyba z ośmiu, dziewięciu, takich fest źróbów, no i wyskoczyli gdzieś, poszli tam gdzieś w kierunku, nie wiem, w głąb osiedla. A przecież parking wielki. A koło Lidla jest też taki mobilno-trawnikowo-skrzynkowy punkt, warzywniak, <laughs> koło dawnej, koło siedziby dawnej spółdzielni pracy Twórczość. No zobacz.
No wieje wiatr, nie wiem, czy nie będzie huczało w, na filmie, ale to stara sztuczka, filmować swoją twarz, a tam w tle z tyłu pokazując to, co chciałoby się pokazać, tak żeby nie dokuczyć tamtemu komuś. A ja filmuję pod słońcem, więc musiałem ostro przysłonić oczy ręką, ale widzisz tam po mojej lewej stronie, na tym warzywniaku, na trawniku, tu przy Lidlu, no ktoś jednak kupuje. Zresztą zajrzałem tam przed chwilką, facet miał naprawdę opuszczone, e, oczyszczone skrzynki, sprzedał sporo, z boku stoją, widać stąd, no nie wiem, zobaczymy. Ale naprawdę sprzedał sporo, więcej niż chyba w tamtym warzywniaku. Już wracałem do domciu, w zasadzie kamerę już trzymałem w garści, tak, no troszeczkę z rozpędu popatrzyłem w, w lewo, w prawo, szła taka para, chłopak z dziewczyną, dziewczyna niosła taką piękną różę, trzymając do góry, ale zanim, wiesz, tą kamerę otworzyłem, zanim ona odpaliła, to odeszli ode mnie, no na zoomie cyfrowym to kiepsko wygląda. Przegapiłem też ciekawą scenkę, jak mała dziewczynka na rowerku zrobiła sru. <laughs> Zanim kamerka odpaliła, to już leżała. A sekundę czy dwie wcześniej filmowałem właśnie chodnik w tą stronę. Wyłączyłem na moment. Akurat pół sekundy przed upadkiem. Tak, no połaziłem troszkę po osiedlu. Nie wiem, że niewiele ci pokazuję, niewiele sfilmowałem, ale wiesz, ja to traktuję jako trening, swój trening gadania do kamery wśród ludzi, filmowanie na ulicy. Eee, nie wiem, czy nie będzie huczało, bo czuję lekki wiatr na twarzy. Prawdopodobnie będzie huczało, kto wie. A tymczasem do zobaczyska.